Dzień dobry.
Dzień dobry.
Moi drodzy, jesteśmy w rezerwacie Wietrznia. Jak pewnie już wiecie, nie tylko z naszych filmików, Wietrznia to największy kielecki rezerwat. Wiecie też, kiedy powstał. Też pewnie kojarzycie, że występują tu głównie skały dewońskie, z tym, że tu mamy też ciekawe zjawiska tektoniczne, widoczne i to tak naprawdę na wyciągnięcie ręki. Ja wiem, że z tektoniką kojarzą się Ślichowice, ale Michale, bardzo fajne miejsce, jesteśmy w północno-wschodniej części Wietrzni. Opiszesz je, opowiesz co nieco?
Dokładnie tak, moi drodzy, jesteśmy na ścieżce edukacyjnej w naszym rezerwacie. Tu mamy jedno ze stanowisk zatytułowane nie bez powodu Tektonika, mocarz łamiący i zginający skały. Mamy tutaj do czynienia z bardzo ładnym przekrojem geologicznym, tutaj przez właśnie masyw zbudowany ze skał późnego dewonu. Po lewej stronie mamy, moi drodzy, wapienie, właśnie tam widoczne takie jasno, powiedzmy szare. Natomiast tutaj w centralnej części mamy widoczne takie cienkie warstwy łupków, margi i wapieni. I zwróćmy przede wszystkim uwagę na jedną rzecz, że te skały nie leżą, nie zalegają poziomo, tylko tak jakby zalegały, powiedzmy, pionowo, takie posławione do sztorcu.
One tu tworzą taką antyklinę, tak, Michał?
No właśnie, ale musimy wytłumaczyć, co to antyklina. Tworzą tutaj fałd, tak?
Właśnie.
Skały mogą ulegać pod wpływem nacisków, fałdowaniu, mogą też pękać, prawda? Jeżeli pękają, tworzą się uskoki, spękania uskoki. Natomiast jeżeli podlegają fałdowaniu, tworzą się fałdy. Jednym z rodzajów takich fałdów jest właśnie antyklina, czyli taka forma, gdzie skały, warstwy skalne są wygięte ku górze, tak? Tworzą takie jakby siodło. Dla odróżnienia w synklinie mamy warstwy wygięte ku dołowi.
Czyli tu widoczna jest antyklina.
Tu widoczna jest antyklina, słuchajcie, no może nie jest zbyt dobrze widoczna, ponieważ to jest bardzo zapełznięte, te skały cały czas wietrzeją, obsypują się, więc ta struktura i wygląd jest tutaj troszeczkę zatarty, nie jest tak czytelny jak na Ślichowicach na przykład, gdzie mamy piękne fałdy widoczne. Tu jest to widoczne troszeczkę mniej, no ale niewątpliwie mamy tutaj do czynienia właśnie z taką antykliną, z tego typu fałdem. I to jest bardzo ładnie pokazane na tym zdjęciu, gdzie za pomocą właśnie tych białych kreseczek zostało uwypuklone fakt występowania w tym miejscu właśnie wspomnianej antykliny.
Czyli Michale, jak wędrujemy i spacerujemy po Wietrzni, możemy się posiłkować naszym filmikiem, ale też są tablice edukacyjne, gdzie to, o czym mówimy, też jest opisane i moim zdaniem jest to bardzo, bardzo, bardzo przydatne.
Jak najbardziej, Witku, dodajmy jeszcze do tego, moi drodzy, w uzupełnieniu, że struktury, które tu są widoczne, zarówno uskok, jak i fałd w postaci antykliny, są związane z ruchami górotwórczymi, są świadectwem w pewnym sensie ruchów górotwórczych.
Które miały miejsce w przeszłości geologicznej. Jak dalekiej przeszłości? No to warto dopowiedzieć, że były takie ruchy górotwórcze zwane warystyjskimi albo hercyńskimi, których największe nasilenie przypadło mniej więcej 300 milionów lat temu w późnym karbonie. W czasie, kiedy na Górnym Śląsku tworzył się węgiel.
O tym mówiliśmy też na Ślichowicach.
Tak, tutaj mieliśmy fałdowanie, mieliśmy wypiętrzanie i to jest właśnie pamiątka tego, aczkolwiek są tu również świadectwa w postaci spękań i uskoków późniejszych ruchów górotwórczych.
Dobrze, to moi drodzy, to zapraszamy. Zapraszamy też do północno-wschodniej części Wietrzni, żebyście się przyjrzeli właśnie temu mocarzowi łamiącemu i zginającemu skały, czyli tektonice właśnie na Wietrzni. A teraz dziękujemy i zapraszamy na kolejne filmiki.
Dziękujemy bardzo i pozdrawiam Was serdecznie.